Dzień dobry z rana, witam wszystkich serdecznie. Lecimy z kolejnym dniem angielskiej kabelkologii. Dzisiaj mamy poniedziałek, moi mili, godzina siódma trzynaście, jedenaście stopni na blacie, więc całkiem przyzwoicie, nie ma tragedii, ale już się na chwilę obecną może skończyły te upały, bo generalnie mieliśmy falę upałów teraz chyba ze dwa tygodnie, po dwadzieścia parę stopni, także smażyło ostro. Dzisiaj jest, z tego co widzę, no będzie troszkę chłodniej, ale no nie będzie raczej padało. Także pogoda raczej nam dopisuje. Dzisiaj, moi mili, mamy trzy naprawy. Eee, wszystkie all day, także super, rewelacja. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba na nikogo czekać, ktoś tam i klienci będą na miejscu, a jak nie będą na miejscu, to postaramy się to naprawić jakoś bez e, obecności klienta. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Wszystkie chyba mamy customer land problem, przynajmniej taka jest pierwsza informacja e, od firmy, ale co za tym idzie, jak już zresztą ktoś mnie ogląda, to wiecie, że to niekoniecznie się przekłada na rzeczywistość. Także jak ktoś jest ciekawy, co dzisiaj za bobole znajdziemy w tej angielskiej telekomunikacji, zostańcie ze mną, ja już właśnie startuję. Do zobaczyska za chwilę. Dobra, zajechaliśmy na pierwszą robotę. Zalogowałem się tutaj na test history i test history mamy potential H R, joint or wet joint detected on G R A service, czyli gdzieś mamy high resistance, czyli jakiś wysoki opór, albo gdzieś jakiś mokry, e, mokre połączenie. Także wybijamy na zewnątrz i patrzymy, co tutaj się dzieje, jak to tutaj wygląda. Dobra, z zewnątrz to sobie wygląda tak, to jest nasze D P trzy siedem osiem nowszego typu, tak jak widzicie, tam jest D P nowszego typu, więc raczej nie sądzę, że tu będzie problem. To jest nasza chałupa i tam jest B T sześćdziesiąt sześć, więc tam jest pierwszy, o, i samolocik jeszcze złapaliśmy. E, tam jest B T sześćdziesiąt sześć na chałupie i w tym B T sześćdziesiąt sześć w pudełeczku na pewno będzie jakieś połączenie. I co mi się wydaje, to prawdopodobnie będzie to, zaraz sobie zobaczymy. Ale na to wygląda. Tu nigdzie więcej łączenia nie mam. Kabelek jest na pewno w obecnym standardzie, nie jest to stary miedziany. Więc raczej chyba tak, no ale tam będziemy musieli na górę wejść. Ja mam niestety czapeczkę z racji tego, że troszkę się przeziębiłem w ostatnim tygodniu. Nie jest aż tak zimno, ale jeszcze jestem trochę zaflukany. W tamtym tygodniu miałem, kurde, tak, że mnie saga napier-, napierdzielał. No ale gdzieś tam się już podleczyłem, jakieś wjechały mikstury z kurkumy, z cytrynki i coś tam, więc jest trochę lepiej. Dobra, ee, wejdę sobie do środka na początek. E, pukniemy do środka, zapytamy, czy są ludzie. Jak są ludzie, to zaraz się ustawimy tam z drabinką i spróbujemy sobie zrobić tego jointa. Puściłem sobie przed chwilą test, no i na teście nam przychodzi nie G A Service Test Completed, tylko mamy H R Joint Detected, także coś tu musimy zweryfikować na pewno. Jesteśmy w środku, gniazdeczko mamy w obecnym standardzie, więc tutaj się raczej nie ma co do czego przyczepić. Zaraz ja sobie jeszcze chyba wykręcę, zobaczę, w jakim stanie jest zamontowany kabelek i jak on tutaj dochodzi. Moi drodzy, bo tu podejrzewam, że może mieć jakieś łączenia. Nie jest to żadna ściana zewnętrzna, tylko w środku domu. Więc jakoś to tu dziwnie dochodzi. Teraz sobie zobaczymy, co nam pokaże T D R.
zero jeden metr. Ja sobie na razie na stu metrach mierzę, ja nie chcę na stu metrach, chcę na dłuższym odcinku. No, piesek jakiś nas tu przyatakował. Czyli tak, tu mamy dwieście czternaście. I tu na samym początku coś mamy. Jakby zaraz za słupem gdzieś. No dobra, zaraz zobaczymy. Oscylator mamy podpięty. Lecimy dalej. Zapytałem pana. Tu mamy pierwsze łączenie, bo to generalnie gniazdko wiadomo, że nie było łączone z tą główną linią od razu, więc zaraz zajrzymy sobie tutaj, a następnie zajrzymy sobie tam. Do dzieła. No i tu już mamy pierwsze stare krimpy, moi mili. Zobaczcie. To są inne krimpy niż my teraz używamy i to dość stare. Więc za chwileczkę je sobie zrobimy. No nie wiem, czy już coś tam... Tak, zaczęły już tam nawet jakieś kolory puszczać. Więc generalnie tu mamy nasz pierwszy problem. Ale podejrzewam, że nie jedyny. To, co mieliśmy na początku takie odczyty na Expo, to właśnie prawdopodobnie będzie przez to i przez ten ee, tą krimpę wyżej. Plus wydaje mi się, że coś może być jeszcze zaraz za, mm, za słupem. No to się zaraz okaże. Nie mówiłem? I mówiłem. Niby krimpy podobne do naszych, ale gdzieś takie jakieś też nie do końca. Jakieś stare. No i tu już widać korozję i to mocno. W jednym i w drugim. Także zaraz zobaczymy sobie, poobcinam te kabelki. Jak będą w dobrej kondycji, to, kondycji, to je po prostu zrobimy. A jak nie, to będzie trzeba obrać kabelek z jednej i z drugiej strony. Jeżeli będzie skorodowany, do miejsca, gdzie będzie już w porządku. I skrympujemy z powrotem. O tym mówiłem. Jeden i drugi obrany kabelek. Tu mamy ładną miedź, tu mamy generalnie jakieś aluminium. No ale jest czysto nieskorodowane, także obcinam teraz te gołe kabelki i krimpujemy. O, i kto jest debeściak? Rafi jest debeściak. Generalnie zanim zaczęliśmy tą robotę, ja już wam wstępnie powiedziałem, gdzie będzie problem. No i tak mi się wydaje, że to był główny problem właśnie był ten B T sześćdziesiąt sześć tutaj przy rynnie, co zarabialiśmy końcówki. E, one były najbardziej skorodowane, ale jeszcze za nimi generalnie było to łączenie w tej szopce. Te e, krimpy w tej szopce również były delikatnie skorodowane, ale nie tak bardzo jak te na górze.
E, właśnie sobie zrobiliśmy test po, po zrobieniu wszystkiego i zresetowaniu fiberportów. Wcześniej klient miał informację higher than normal crosstalk detected on G A service. E, w test history mieliśmy informację high resistance joint or wet joint. A w tym momencie mamy G A service ósma dwadzieścia osiem, jest ósma trzydzieści, czyli przed chwilą zrobiłem test. Mamy praktycznie prawie maksymalną prędkość pobierania, bo jest siedemdziesiąt dwa, w budce jest osiemdziesiąt, no i dwadzieścia wysyłanie. Także robota zrobiona. Lecimy dalej, jeden zero dla nas. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jak ktoś ciekawy, to nie odchodźcie jeszcze. Coś tu jeszcze podłubiemy dzisiaj. Dobra, jesteśmy na następnej robocie. Tu mamy impairment in copper joint located most likely close to the customer premises. Czyli gdzieś mamy jakiś osłabiony joint blisko tutaj klienta. Tak wygląda nasz test history. Także idziemy na zewnątrz, zrobimy sobie assessment i zobaczymy, jak to tutaj wygląda i czy mamy jakieś łączenia. Czy jest klient, czy możemy się gdzieś tu podpiąć, co by było najlepsze w tym przypadku generalnie. No jeżeli tutaj gdzieś będzie błąd, to lepiej się tutaj podpinać, jak będziemy mierzyli to e, od budki, no to nie do końca możemy mieć te odczyty właściwe, gdzieś tam nam może się to troszkę gubić. Do dzieła, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tutaj to tak słodko nie wygląda. To jakaś kapliczka, to było chyba chapel jakiś z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Przekonwertowane, przemienione na chałupkę. Linia, z tego co widzę, to ona idzie tutaj całościowo i tam wchodzi sobie w budyneczek. Na razie jeszcze nie pukałem. Stąd sobie linia idzie do carrier pola, który mamy tutaj. I z tego carrier pola, ale ona nie ma tutaj żadnego łączenia na tym carrier polu. Idzie bezpośrednio do D P. A, jeszcze D P już widzę stąd, że mamy D-pole, czyli dangerous. Nie możemy się na niego wspinać, moi drodzy. I teraz weź bądź mądry i pisz wiersze. No, ten słup widać, że jest generalnie raz, że przekrzywiony. I podejrzewam, że też i dlatego może być sklasyfikowany jako D-pole. No i tutaj może być też problem, moi drodzy, bo jest generalnie D P starego typu. Więc tutaj obrabiamy te kabelki i w tym D P może być to skorodowane. No i to nie, nawet nie jest jeszcze główny D P. To jest jakaś jedyneczka. Główne nasze D P powinno być sto dziewięćdziesiąt sześć. Idziemy dalej, zobacz. Morning. sto dziewięćdziesiąt sześć, ale to może być jeszcze tamta. Tak, tamto może być D P, zobaczmy. sto dziewięćdziesiąt sześć. Jakby nie patrzeć tutaj, podejrzewam, że będzie problem właśnie w tym D P starego typu.
sto dziewięćdziesiąt sześć dokładnie. To jest nasze D P. Czyli ten słup jest połączony z tamtym i z tamtego idzie generalnie do, do naszej chałupy. Dobra, porobię sobie zdjęcia i zaraz sobie zobaczymy, spróbujemy sobie to pomierzyć. Zadzwonię do hoista profilaktycznie, ale jak go nie będzie, to nic tutaj nie zrobię. Nie będę marnował czasu, już marnowałem nieraz, co zresztą mogliście zobaczyć. No ale zobaczmy. Gniazdko w obecnym standardzie. Podłączyłem sobie E X O. I zaraz sobie pomierzymy to. Co to tutaj wygląda? No ale jak dla mnie będzie D P. Zaraz zobaczymy. No i co ono tu pomierzy? <laughs> Tak to wygląda, moi drodzy. Tu coś mamy. sto trzydzieści jeden metrów. Tu coś mamy. sto osiem metrów. Hmm. Tutaj mamy naszą budkę. Tutaj mamy naszego dipola, ale od tego dipola to mi się wydaje, że tylko generalnie ta linia e, jest zaczepiona tylko tam. Nie przechodzi przez to D P, które jest tutaj na tym dipolu. Wydaje mi się, że to jest bezpośrednia linia z tego D P tutaj po prawej stronie, nowego typu. Tutaj mamy tak, tu mamy budkę, tu mamy chałupę. Więc te odległości, no tutaj, tutaj jest pewnie ze dwieście metrów. Plus minus. Tutaj te dwie linie, które przychodzą nam od tej chałupy, to wydaje mi się, że one tak, one... Jedna wcho-, a może i wchodzą? A może i wchodzą. Z dołu to, to ciężko tak troszkę ogarnąć, moi mili. Ech. Ech. No ta jedna może i by była, że ona idzie sobie bezpośrednio, idzie do D P. W tamtym D P raczej nie mamy czego szukać. Jest to nowszego typu D P, więc to było terminowane. Jeżeli to nie przechodzi przez to, to idziemy, startujemy do budki. Zaraz zobaczymy, co się w budce dzieje. Bo coś mi się tutaj nie podoba. Żadnej dziury tu po drodze nie widziałem. Chciałem sobie wyznaczyć e, trasę linii, jak idzie od tego słupa do, e, do budki, do exchange'a, czego, czegokolwiek. No ale niestety nie wyszukuje mi tego D P tutaj.
Także no idziemy, zobaczymy do budki, zobaczymy, co tu się dzieje. Raczej tutaj ten dipol bym pominął, chyba przez niego nie przechodzi. Ale zaraz wyjdzie w praniu. No tutaj mamy do tej po... Odtąd idzie linia praktycznie całościowo do samego gniazdka, więc tutaj raczej nie ma żadnego problemu na chałupie. Eee... Jedyne co mi przychodzi w tym momencie to budka. Zerknijmy, jak ta budka wygląda tutaj. Jest starego typu, więc nie ma co się nastawiać na jakieś rarytasy. Zaraz zobaczymy. Tutaj ten mały pierdzioch wygląda tak. Tu mamy fiberport. Tutaj mamy linię klienta, ale ta linia klienta jest przedłużana, bo to jest jumper wire łączący z jumper wire'em. I, i, i nasz jumper wire się łączy o tutaj. Został przedłużony. No ale te krimpy wszystkie wyglądają w porządku. No zaraz i tak sobie to natnę i spróbujemy sobie pomierzyć expo. Zobaczymy, co nam expo powie tutaj w tą stronę. Ale wydaje mi się, że... że nie wydaje mi się na razie. Nie za bardzo wiem, co tutaj... W którą stronę tu uderzyć i gdzie tutaj uderzyć. A zaraz sobie zobaczymy, jak tutaj pozarabiam te krimpy i tam to nie zadziała, to spróbujemy sobie jeszcze wbić na słupa, sprawdzić wszystko. No i dobra, moi mili, możliwe, że i tutaj powinno być więcej, no ale jeżeli jest linia w słabej kondycji, przykładowo nie jest to najnowsza linia, tutaj nową ma linię na pewno na chałupie, no ale jest podłączona to do starej linii, gdzieś tak to sobie to idzie łączeniami. Nie są one w najlepszej kondycji, no to pomimo tego, że ta odległość od budki nie jest aż tak daleka, mimo wszystko jakiś tam speed drop mamy, czyli ten spadek prędkości. Aktualnie po tym zarobieniu wszystkiego od nowa mamy G A Service Test Completed siedemdziesiąt jeden na dwadzieścia. Także myślę, że w zupełności wystarczy. Zaraz sobie zobaczę, czy mają podane generalnie minimalne prędkości, jakie tutaj powinny być na tej robocie. Czasami gdzieś tam podają takie informacje. No zaraz tu jestem w Job Info. Zaraz wam tu coś może powiem. O ile będzie, bo może nie być. Zaraz, zaraz, zaraz. Poprzewijam tu sobie. Routing, nie chcemy routingu. Ojejku, coś poknocili z tym systemem. Teraz, żeby poprzewijać generalnie z tym, to muszę macać ten telefon piętnaście razy. Generalnie porobili jakieś aktualizacje, ale coś im to chyba nie weszło za dobrze. O, tu było Sodzi. Ale mamy tylko maksymalny, tak? Nie mamy podany highest predicted, highest predicted, lowest predicted. Czasami tutaj mamy podane informacje, jaki powinien być minimalny. Ale no tutaj się więcej nic bawić nie będziemy. Mamy tego dipola, przez którego możliwe, że przechodzi, może i nie.
siedemdziesiąt jeden myślę, że jak najbardziej e, zadowalająco i przede wszystkim mamy tą informację G A Service Test Completed, No Fault Found. I o to nam w tym wszystkim chodzi. I o to chodzi, żeby było pięknie. Dobra, idę, zabieram swoje sprzęty od klienta i, i tyle. No i co, lecimy na następną. Na razie dwa zero dla nas. Nie ma tragedii, szczerze wam powiem. Dobry ten poniedziałek, dobry. Jechaliśmy na ostatnią naprawę dzisiejszego dnia. Dzisiaj naprawdę nam to idzie całkiem przyzwoicie. Jest dziewiąta czterdzieści siedem, a jest szansa, że my zaraz skończymy. Tutaj jak sobie patrzymy na test history, mamy impairment in copper joint located in the network, most likely close to the P C P. Ale już wam teraz pokazuję, wyznaczyłem sobie trasę. My jesteśmy tutaj, tu jest P C P. Żadnych łączeń nie ma i wydaje mi się, że jest to underground. Zaraz sobie pójdziemy, zobaczymy. Musimy zlokalizować gdzieś D P. Prawdopodobnie może być to problem z łączeniem albo w D P, no albo do domu klienta, jeżeli jest to wyprowadzenie underground. Także za chwileczkę sobie zaraz to zobaczymy. Lecimy do dzieła, samo się nie zrobi. Dobra, jesteśmy sobie tu na zewnątrz. Tutaj mamy kilka budyneczków. Morning! I tu gdzieś powinniśmy mieć D P, ale tego D P nie widzę. Jakieś kratki, ale to kanalizacyjne. No teraz sobie przyszedłem dookoła tego. I D P mi pokazuje tak, jakby było tutaj. Tak jak zresztą sobie widzicie na mapce. No ale weź bądź mądry i pisz wiersze. Zajrzę sobie też tutaj. No ja tu kompletnie nic nie widzę. No ja ewidentnie przyszedłem sobie tutaj dookoła tego D P. A przynajmniej tutaj powinno być. Dobra, zerknijmy sobie, to jest jedyneczka nasza, więc jedyneczka pewnie będzie tutaj. Zaraz sobie zobaczymy. To jest chyba numer jeden. Żadnego B T sześćdziesiąt sześć nie widzę. Tutaj na budynku. Tu jest jakiś kabelek. Ale skąd? O, mamy! Mamy to! I tu będziemy musieli zajrzeć na początek. Najpierw sobie zapukam do klientki, czy jest w domu. Czy to aby na pewno jej chałupa. Tylko teraz jeszcze jest kwestia, gdzie jest D P. Jak je zlokalizujemy, to super. Jak go nie zlokalizujemy, to za wiele tu nic nie zrobi. A tu kompletnie nic nie widzę. No tu gdzieś powinno coś być. Według tej aplikacji. Ale ja tu nic nie widzę. Dobra, nic, biorę swoją torbę i zapukamy do środka. Tu jest dwójeczka, więc to musi być jedynka. Na sto procent. Zaraz tam będziemy zaglądali. Zresztą już idziemy tam zaglądać. Jak wcześniej był tutaj extension puszczony dookoła, dookoła, dookoła. Plus tam był nieźle. Pajęczynka zrobiona w gniazdku, wyeliminowałem wszystko. Router jest podłączony bezpośrednio do gniazdka. I to jeszcze za chwileczkę sprawdzę.
To połączenie underground tutaj przy samym domu. Ale już to wygląda poprawnie. To okablowanie to było jedno, a tutaj mamy drugie. Ta krimpa jest w porządku i to jest nowsza krimpa. Ta w sumie też, ale ta jest skorodowana, tak jak widzicie, tutaj mamy jakieś różne kolorki w środku, nie powinno tak być. Także terminujemy to i powinno wszystko banglać. I co, te chyba wyglądały trochę lepiej już. No zarobiono świeżo nowe, skręcamy. La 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 la, dzisiaj pojechaliśmy jak burza, moi mili. Mamy godzinę dziesiątą dwanaście, a my już jesteśmy po robocie. trzy zero dla nas. E, robota teraz tutaj, następna to była wcześniej sześć siedemdziesiąt jeden, teraz mamy tą G A Service Test Completed No Fault Found e, siedemdziesiąt dziewięć na dwadzieścia. Także no moi mili, rewelacja, mamy maksymalną prędkość. E, tutaj była skorodowana krimpa generalnie przy wyprowadzeniu podziemnym do e, mieszkania, do domu klienta. Plus jeszcze klientka miała tam jakieś dziwne okablowanie wewnętrzne. Jak widzę coś takiego, gdzieś tam jest coś poplątane i nie wiadomo w ogóle po co, bez sensu, prostuję to wszystko od razu. E, rozwalam to, co tam można generalnie i zostawiam to tak, jak powinno być. Czyli generalnie najprostsza instalacja. Wejście, gniazdko, router. Pani miała zrobione tak, że było gniazdko, router, od gniazdka szedł kabelek dookoła za telewizor, a za telewizorem stał e, router, tak? A tutaj w miejscu, gdzie teraz ja postawiłem router, stał extender, więc po prostu zamieniłem to miejscami. E, mm, router stoi bezpośrednio przy gniazdku, extender poszedł sobie za telewizor, z extendera mamy kabelek, który łączy nam e, T V boxik, no i wszystko nam bagla i mamy maksymalne prędkości bez żadnych błędów. Plus no generalnie ta krimpa tutaj podejrzewam, że mogła gdzieś tam e, rzutować na odbiór. Także moi mili, dzisiaj to my za dużo nie popatrzyliśmy, no ale niestety musicie mi wybaczyć, ja takie dni na przykład uwielbiam. Mamy trzy roboty, e, plus minus około trzydziestu funtów, tam może być coś kapkę więcej, no ale załóżmy, że trzydzieści funtów za robotę to jest dziewięć dych, od siódmej, od ósmej w sumie na robocie byliśmy, godzina dziesiąta, kiedy jesteśmy na robocie, to można powiedzieć, że dwie godziny, e, dziewięć dych, no nie ma tragedii, plus tam e, dojazd czterdzieści pięć minut, no i teraz pewnie z pół godziny będę miał, no to można powiedzieć, że ze, no, ze trzy godziny, plus minus około trzech dych na godzinę nam to dzisiaj wyszło. Nie ma tragedii, zadowala mnie to jak najbardziej bangla. Nie dokuczam, nie przeszkadzam, lecę na chałupę, pozdrowionka najlepszości, jak ktoś wytrwał do końca, to dziękóweczka ogromna i do zobaczenia na łączach, trzymajcie się, pozdrawiam, piąteczka.